Zawsze tu byłeś. Zawsze wszystko robiłeś, zawsze się troszczyłeś, zawsze byłeś dostępny. Ale dopiero teraz ktoś to dostrzegł. Teraz, gdy już nie jesteś tym samym. Teraz, gdy zmęczenie zajęło miejsce. Nagle odczuwana jest strata. Nagle pojawiają się wspomnienia tego, co było robione, co było oferowane. Ale czy nadal warto być tam, gdzie kiedyś nie było wartości? Czy nadal jest miejsce dla kogoś, kto dostrzegł to, co miał, dopiero gdy już nie było go tam? Prawda jest jedna. Ktoś zrozumiał za późno, ale ostateczna decyzja, ta nadal leży w twoich rękach. A teraz co robić? Milczenie. Teraz krzyczy. Kiedyś każdy gest był niedostrzegany, każda troska wydawała się mała. Nie było uznania, nie było wdzięczności. Czas mijał, a wysiłek trwał. Zawsze tam, zawsze próbując, zawsze czekając, że w pewnym momencie ktoś dostrzeże. Ale nic. Teraz to, co kiedyś było ignorowane, stało się ciężarem. Nieobecność zaczęła hałasować. Milczenie, które kiedyś było poczuciem komfortu, stało się udręką. Każde słowo, które mogło zostać wypowiedziane, utknęło. Każdy gest, który mógł być odwzajemniony, został zapomniany. Dopiero po stracie ktoś to dostrzegł, ale czy wciąż istnieje droga powrotna? Gdy mija czas, ale nie ma odpowiedzi. Teraz pojawiają się pytania. Wiele. Dlaczego pozwoliłem, aby to się wydarzyło? Czy nadal jest czas, aby to naprawić? Co mogę zrobić, aby cofnąć czas? Ale czas nie stoi w miejscu. To, co zostało zignorowane wczoraj, nie może być dzisiaj wymazane. To, co było zaniedbywane przez tak długi czas, stworzyło ślady, które być może nigdy nie znikną. Teraz istnieje żal. Teraz istnieje chęć zmiany. Ale czy to wystarczy? Czy po tak długim czasie ktoś naprawdę zasługuje na drugą szansę? Cena braku wartościowania. Prawda jest taka, że nic nie znika z dnia na dzień. To, co się skończyło, zaczęło się rozpadać już dawno temu. Były to małe rozczarowania. Momenty, w których milczenie zraniło bardziej niż słowa. Były to puste obietnice, frustrujące oczekiwania, nadzieje, które powoli się wyczerpywały. Teraz istnieje ciężar. Ciężar, którego wcześniej tam nie było. I odczuwany jest na skórze, w klatce piersiowej, w spojrzeniu. Łatwo dostrzec znaczenie kogoś, gdy nie ma już jego obecności, gdy nie ma już powrotu. Ale trudne jest radzenie sobie z konsekwencjami tego, że nie dostrzegło się tego wcześniej. Moc wyboru jest tutaj i teraz, decyzja leży w twoich rękach. Ktoś zrozumiał to za późno. To fakt. Ale co z tym zrobić? Dać drugą szansę? Pozwolić, by rozpoczęła się nowa historia.
Czy zaakceptować, że czas minął i ruszyć dalej? To, co się wydarzyło, nie może być zmienione, ale to, co będzie się działo w przyszłości, zależy tylko od ciebie. Co zrobić, gdy ktoś chce wrócić? Teraz ktoś chce wrócić. Teraz ktoś chce naprawić swój błąd. Ale czy warto? Czy warto zrobić miejsce dla kogoś, kto nie potrafił cię docenić? Dla kogoś, kto musiał stracić, aby dostrzec? Serce ciąży. Umysł zadaje pytania. Ale to, co naprawdę się liczy, to to, co czujesz teraz. Jeśli jest coś do uratowania, niech będzie to prawdziwe. Jeśli nie ma już miejsca, niech drzwi pozostaną zamknięte. Co wybrać? Oczy, które teraz szukają. Teraz są spojrzenia w twoją stronę. Spojrzenia, które wcześniej były rozproszone, dalekie, nieuważne. Teraz są pytania bez odpowiedzi. Jest niepokój, jest pustka, której wcześniej nie odczuwałeś. To, co wcześniej było pewne, teraz jest niepewne. To, co wcześniej było zagwarantowane, teraz stało się wątpliwością. I to wszystko dlatego, że dopiero teraz ktoś to dostrzegł. Ale co z tobą? Czy nadal chcesz być częścią tej historii? Czego naprawdę pragniesz? Teraz, gdy strata jest rzeczywista, strach zaczyna panować. Teraz istnieje pośpiech. Ktoś chce odzyskać to, co mu umknęło. Niepewność narasta, sumienie ciąży, a rozpacz zaczyna mieszać się z rzeczywistością. Kiedyś istniała pewność, że wszystko będzie na swoim miejscu, że nic się nie zmieni. Teraz jest strach, że może być za późno. Ale gdzie była ta pilność, gdy wciąż był czas? Gdzie była ta troska, gdy wszystko, co było potrzebne, to uznanie, uwagę, wzajemność? Teraz brak boli, niepewność rani, ale czy ból tego, kto stracił, jest większy od bólu tego, kto czekał tak długo? Słowa, które nigdy nie zostały wypowiedziane, teraz chcą być usłyszane. Nagle jest dużo do powiedzenia. Uzasadnienia zaczynają się pojawiać, przeprosiny są składane, wyjaśnienia stawiane na stole. Ale co teraz? Czy słowa są wystarczające? Czy żal naprawi wszystko? Bo prawda jest taka, że słowa nie zmieniają tego, co było odczuwane. Nie cofną nocy, gdy pustka wzięła górę. Nie wymażą uczucia nieistotności, które było podsycane przez każdą nieobecność, każdą brak uwagi. Teraz istnieje pragnienie naprawy. Ale czy jest jeszcze coś do odbudowania? Próba ponownego zbliżenia. Pierwsze kroki są niepewne. Jest strach przed odrzuceniem, są wątpliwości co do tego, jak się zachować. Ktoś czuje, że już stracił, ale nie chce się z tym pogodzić. Wiadomości zaczynają napływać. Ton jest inny. Zainteresowanie jest teraz oczywiste, ale dlaczego dopiero teraz? Kiedyś rutyna była priorytetem. Kiedyś było czas na wszystko oprócz tego, co naprawdę ważne. Kiedyś pewność, że zawsze będzie nowa okazja, sprawiała, że wszystko odkładano na później.
Teraz każda odpowiedź lub jej brak staje się testem, znakiem tego, co może się wydarzyć dalej. I co zrobić? Ponownie otworzyć przestrzeń? Czy jasno wykazać, że niektóre szanse się nie powtarzają? Kiedy przeszłość prosi o drugą szansę, przeszłość chce wrócić. Chce naprawić błędy, odbudować to, co zostało zniszczone, udowodnić, że może być inaczej. Ale czy rzeczywiście może? Co się teraz zmieniło, poza bólem straty? Czy naprawdę pragniesz zmiany? Czy tylko boisz się życia bez czegoś, co dopiero teraz zostało uznane za cenne? Bo serce może wybaczyć, ale czy potrafi zapomnieć? Czy potrafi zaufać w ten sam sposób? To, co wcześniej było bezpieczeństwem, teraz jest niepewnością. To, co wcześniej było oddaniem, teraz jest oporem. A odpowiedź na to wszystko zależy od ciebie. Wybór, który tylko ty możesz dokonać. Ktoś zorientował się za późno, ale ty wciąż możesz zdecydować, czy to za późno oznacza nigdy więcej, czy może jeszcze raz. Tylko teraz zasady są inne. Teraz nie chodzi już o czekanie na to, by być docenionym. Teraz nie chodzi już o akceptowanie mniej, niż na to zasługujesz. Jeśli ma być powrót, niech będzie inny. Niech będzie z szacunkiem, uznaniem i przede wszystkim prawdą. Jeśli nie ma być powrotu, niech będzie ostateczny. Niech będzie zakończeniem cyklu, który nie mógł trwać w tej samej formie. Bo to, co naprawdę teraz się liczy, to nie żal kogoś innego. To, co czujesz, czego pragniesz, co ci się należy. I ten wybór nikt nie może za ciebie podjąć. Ciężar decyzji, którą tylko ty możesz podjąć. Ktoś zorientował się za późno, ale teraz to, co się liczy, to nie żal, a twoja odpowiedź na to. Bo w końcu nie chodzi o to, kto chce wrócić, a o to, co chcesz pozwolić. Przez długi czas oczekiwanie było twoje, wysiłek był twój, oddanie, troska, cierpliwość, wszystko pochodziło od ciebie. Teraz następuje zmiana ról. Teraz to ktoś odczuwa brak, chce udowodnić coś, szuka drugiej szansy. Ale czy naprawdę chcesz zacząć od nowa? Czy uczucie wolności, ulgi, wreszcie wspaniałe poczucie spokoju jest tym, co teraz ma największe znaczenie? Bo jest różnica między wybaczeniem a powrotem, między akceptowaniem przeprosin a przeżywaniem tej samej historii na nowo. I ta różnica musi być jasna. Test zmiany. Czy jest prawdziwy, czy tylko strach przed utratą? Teraz są obietnice, przemówienia o nauce, żalu, o tym, jak wszystko będzie inne, ale co się zmieniło? Co tak naprawdę się zmieniło poza strachem przed utratą? Bo prawdziwy żal nie tkwi w słowach, lecz w czynach. Nie tkwi w pilności powrotu, lecz w transformacji, która zachodzi bez potrzeby ogłaszania. To, co wcześniej było zaniedbaniem, teraz stało się pośpiechem. To, co wcześniej było brakiem czasu, teraz przerodziło się w rozpacz, by odzyskać to, co umknęło.
Ale czy to wystarczy? Teraz masz moc obserwacji, czekania, nie pozwalania się ponieść pustym słowom, bo już nie ma więcej ślepoty nadziei. Teraz jest świadomość, teraz jest jasność, teraz jest dojrzałość, by dostrzegać więcej niż obietnice. A jeśli zmiana jest prawdziwa, nie będzie musiała być błagana. Głos wewnętrzny, którego nie można zignorować, największa odpowiedź nie tkwi w tym, co ktoś mówi. Jest w tym, co czujesz. Gdy przychodzą wiadomości, serce przyspiesza czy się uspokaja. Gdy pojawia się możliwość nowego początku, czy odczuwasz ulgę, czy ciężar na piersi? Gdy wracają wspomnienia, czy przynoszą więcej bólu, czy więcej tęsknoty? Ciało mówi, intuicja krzyczy. Odpowiedź jest w środku, nie na zewnątrz, bo nikt nie może zdecydować za ciebie, ale jedno jest pewne. Każda decyzja, która wymaga zaniżenia siebie, anulowania się lub zranienia, nigdy nie będzie słuszna. A teraz bardziej niż kiedykolwiek to czas, by usłyszeć siebie. Kiedy strach przed samotnością staje się pułapką, co hamuje definitywną odpowiedź? Strach, że jeśli zamkniesz te drzwi, nie będzie już innej okazji? Obawa przed późniejszym żalem? Wątpliwości co do tego, czy podejmujesz dobrą decyzję? Ale a co, jeśli największym błędem nie jest pozostawienie za sobą tych, którzy dostrzegli twoją wartość zbyt późno? A co, jeśli prawdziwym błędem jest dalej pozwalać na mniej, niż zasługujesz? Bo jest różnica między odczuwaniem tęsknoty a prawdziwym pragnieniem powrotu. Jest różnica między samotnością a wolnością. I być może największą ulgą jest zrozumienie, że pójście naprzód nie oznacza utraty. To danie sobie szansy na życie czymś, co naprawdę ma sens. Koniec cyklu i początek czegoś nowego. Ktoś zdał sobie sprawę za późno. Tego nie da się zmienić. Jednak twoja odpowiedź na to może zdefiniować wszystko. Teraz decyzja nie dotyczy innej osoby. Nie chodzi o to, czego chce ktoś, co czuje lub czego się boi stracić. Teraz chodzi o ciebie. O to, co ci dobrze robi. O to, co naprawdę ma znaczenie. A czasem najsilniejsza, najbardziej wyzwalająca i najbardziej potrzebna odpowiedź to po prostu pójść dalej. Bez spojrzenia wstecz, bez strachu, bez żalu, bo kto naprawdę widzi twoją wartość, nigdy nie czeka na utratę, by to dostrzec. Przyszłość zależy teraz tylko od ciebie. Wybór już został postawiony przed tobą. Ktoś zdał sobie sprawę za późno. Ktoś tęsknił za tobą, gdy już nie było żadnych pewników. Ale teraz to, co się liczy, to nie żal tego, kto stracił. To, co się liczy, to to, czego pragniesz dla siebie. Przeszłość nie może już być zmieniona. Zranienia, frustrujące oczekiwania, momenty samotności w towarzystwie kogoś, to wszystko się wydarzyło. Nic z tego nie może być odwrócone.
Ale przyszłość wciąż jest w twoich rękach. A pytanie, które teraz brzmi, nie dotyczy tego, czego ktoś chce. Chodzi o to, czego zasługujesz. Pewności, które zostają po utracie. Ktoś odczuwa twoją nieobecność jak nigdy wcześniej. Ale co naprawdę motywuje ten ból? To miłość, czy tylko strach przed samotnością? To tęsknota, czy tylko niepokój utraty? To prawdziwa zmiana, czy tylko odbicie desperacji? Bo prawda jest jedna. Kto naprawdę docenia, nie czeka na utratę, by to pokazać. Kto naprawdę się troszczy, nie pozwala, by wątpliwość zajmowała miejsce. Teraz jest pustka po drugiej stronie. Teraz ktoś zdał sobie sprawę, jak bardzo byłeś istotny. Ale czy to opóźnione uznanie jest wystarczające? I czy chcesz żyć na resztkach? Czym naprawdę jest pójście naprzód? Pójście naprzód nie oznacza zapomnienia, nie oznacza zatarcia wspomnień, ani udawania, że nic się nie wydarzyło. Oznacza to przede wszystkim wybór samego siebie. Wybór, aby nie żyć w zależności od czyichś żalów. Wybór, aby nie opierać swojego szczęścia na zmianach, które może nigdy nie nadejdą. Wybór, aby nie otwierać drzwi, które mogą prowadzić do tego samego cyklu, co wcześniej. A jeśli ktoś naprawdę się zmienił, ta zmiana nie wymaga pośpiechu. Nie potrzebuje obietnic, nie potrzebuje desperacji. Udowodni się z czasem, poprzez czyny, poprzez stałość. A ty? Wciąż chcesz być w tym miejscu oczekiwania? Czy jesteś gotów, gotowa, by napisać nową historię? Iluzja powrotu, a rzeczywistość decyzji. Teraz ktoś chce wrócić, ale już nie o to chodzi. Nie chodzi o to, że ktoś zorientował się za późno. Chodzi o to, czego ty chcesz teraz. Po tym, jak doświadczyłeś, doświadczyłaś na własnej skórze, co to znaczy być ignorowanym, ignoraną, odepchniętym, odepchniętą, niedocenianym, niedocenianą. A prawda jest taka, że czasami powrót nic nie naprawia, tylko wydłuża to, co nieuniknione. Tylko restartuje cykl, który prędzej czy później się powtórzy. Jeśli teraz masz wątpliwości, będzie ich więcej później. Jeśli serce wciąż pyta, to znaczy, że coś jeszcze nie ma sensu. A kiedy coś nie ma sensu, odpowiedzią w większości przypadków jest po prostu iść dalej. Kto stracił, to kto nie potrafił zobaczyć. Teraz wszystko jest inne. Ktoś, kto wcześniej był ignorowany, teraz jest przypominany w każdej chwili. Ktoś, kto wcześniej był tylko szczegółem wśród wielu innych priorytetów, teraz jest w centrum uwagi. Ale sprawa jest prosta. Czy to pochodzi z serca, czy z lęku przed stratą? Bo miłość nie rodzi się ze strachu. Miłość nie objawia się tylko wtedy, gdy widzi się stratę jako realne zagrożenie. Prawdziwa miłość zawsze była tam, w codziennej trosce, w małych gestach, w stałej obecności. I to dokładnie to nie zostało docenione. Teraz ktoś to zauważył.
Ale czy wciąż chcesz być częścią tej historii? Ostatni rozdział tego cyklu jest w twoich rękach, wymówki zostały podane. Obietnice zostały dane. Wiadomości wciąż przychodzą, a ty? Czy czujesz spokój z myślą o powrocie? Czy czujesz, że w końcu zrozumiałeś, zrozumiałaś, że zasługujesz na więcej? Przeszłości nie da się rewrite, ale przyszłość tak. I może największą lekcją jest to, że ci, którzy naprawdę się liczą, nie muszą być przypominani o tym, aby doceniać. Teraz masz wszystko w swoich rękach. Ostateczna decyzja należy do ciebie. Ostatni krok. Teraz należy do ciebie. Teraz wszystko jest jasne. Ktoś zauważył za późno, ale kwestia nigdy nie dotyczyła tego. Zawsze chodziło o ciebie, o to, co czujesz teraz, o to, czego pragniesz dla siebie. Wybór nigdy nie był tak prosty. Ożywić to, co już cię zraniło, czy iść naprzód, nie oglądając się za siebie. Bo ci, którzy naprawdę się liczą, nie muszą przegrywać, żeby docenić. Ci, którzy naprawdę kochają, nie kwestionują tego, co czują. Więc teraz zatrzymaj się i odpowiedz sobie, czy nadal chcesz tego cyklu? Czy jesteś gotowy, by zamknąć te drzwi raz na zawsze? Skomentuj tutaj, wybieram to, co mnie docenia i powiedz, co myślisz o tej sytuacji. Polub, jeśli ten tekst przemówił do ciebie. Subskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej takich treści. Teraz ostateczna decyzja należy do ciebie i nieważne jaka będzie, niech będzie ta, która przynosi ci najwięcej korzyści.